Dzień dobry, bardzo mi miło, że jesteście ze mną i postanowiliście swój wolny czas spędzić właśnie w ten sposób, by wysłuchać przedstawianej przeze mnie historii aktora. A dzisiaj przed nami aktor y, bardzo zdolny, jeden z najpopularniejszych aktorów w Polsce. Podbił nasze serca rolą Alberta z Seksmisji. Olgierd Łukaszewicz ma jednak na koncie wiele ról, grywa do dziś. A jego życie prywatne to przykład tego, jak chyba należy postępować, by odnaleźć szczęście. Więc jeżeli jesteście ciekawi, to zachęcam Was do oglądania. Nie zabrakło także, jeżeli chodzi o pana Olgierda, pewnych kontrowersji, jakżeby inaczej, bo związanych z polityką, która tak polaryzuje nas, że aż czasem mnie to przeraża. Mam nadzieję, że dzisiaj będziemy w stanie wznieść się ponad podziały, zawsze do tego zachęcam. Ja się staram to robić w moich odcinkach, dlatego dzisiaj opowiem Wam również co nieco na temat działalności politycznej pana Olgierda, ale mimo wszystko zachęcam, byśmy skupili się najbardziej na całej reszcie, bo zdecydowanie jest na czym. Więc nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was do oglądania. Olgierd Marian Łukaszewicz urodził się siódmego września tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w Chorzowie, a jego rodzina przez całe życie mieszkała w Katowicach. Jego ojciec był lekarzem, wnukiem syberyjskiego zesłańca, a mama pochodziła z Kamienia Podolskiego, a wychowała się w szkole zakonnej pod Warszawą. Pan Olgierd swój dom rodzinny wspomina bardzo ciepło. Jak sam go określił, był to dom bezpieczny, spokojny i kochający. Dość tradycyjny, przynajmniej taki był też podział ról w rodzinie, bo to ojciec zajmował się zarabianiem na dom, a mama dbałością o domowe ognisko i dzieci, a dokładnie synów. Była ich trójka, więc miała co robić. Jednak rodzina bardzo duży nacisk kładła na to, by wychować swoje dzieci w duchu patriotycznym. Starszy Krzysztof pasjonował się pływaniem, Olgierd z bratem bliźniakiem natomiast, który został reżyserem i operatorem filmowym, woleli oglądać filmy w kinie Żak. Natomiast na pana Olgierda w dzieciństwie żartobliwie mówiono Marysieńka, bo miano nadzieję, że zostanie dziewczynką, a tu urodził się chłopak i to razy dwa. Jednak z bratem bliźniakiem nie byli taką typową parą bliźniąt, jak sobie wyobrażamy, przynajmniej ja sobie to tak wyobrażam, że bliźnięta to takie naprawdę zżyte ze sobą osobowości, które nigdy nie są same. Dlatego sama bardzo kiedyś chciałam mieć bliźniaki, bo wydawało mi się, że to jest taki motyw, że zawsze się ma takiego kompana na życie, co by się nie działo. I wiele takich życiowych przedsięwzięć i wyzwań, które stoją przed dzieckiem, przechodzi się we dwójkę, więc łatwiej. Pierwszy dzień w szkole i tak dalej. Natomiast panowie wcale tak bardzo jako dzieci zżyci nie byli. Jesteśmy dwojakami. Tak się jakoś działo, że zawsze mieliśmy innych kolegów.
Mimo że Jerzy był w harcerstwie moim przybocznym. Jego zadaniem było wspieranie mnie, doradzanie i zastępowanie mnie podczas nieobecności, ale to się niespecjalnie udawało. Odrabialiśmy lekcje przy tym samym biurku, a nasze głowy się stykały, dzieliliśmy niewielką przestrzeń. Może dlatego od początku mieliśmy pewną konkurencyjność między sobą. Może dlatego Jerzy poszedł do szkoły filmowej w Łodzi, a ja do teatralnej w Krakowie. Chcieliśmy swoje losy określić, ale środowisko, w którym się obracaliśmy od dziecka, siłą rzeczy było jednak podobne. Wyrośliśmy z harcerstwa. Obaj służyliśmy do mszy, tak jak wcześniej nasz starszy brat. Zawsze najważniejsza była dla nas rodzina. Matka zadbała, by było ciepło. Była bardzo zorganizowana. Jej studia stomatologiczne przerwała wojna i nigdy już do nich nie wróciła. Dowiedziałem się o tym już po jej śmierci, że była jedną z najlepszych studentek. Z kolei o ojcu, który był wojskowym lekarzem, dowiedziałem się, że leczyli się u niego nawet inni lekarze. To był dopiero komplement. Moich rodziców dzieliło dwadzieścia lat, a poznali się w czasie okupacji w Warszawie. Natomiast pan Olgierd świetnie władał również językiem śląskim i wrósł w śląskie środowisko głównie za sprawą niani, która zajmowała się chłopcami. Jego mama odpowiadała także na pasję chłopców, bo na przykład pan Olgierd bardzo lubił zbierać znaczki, dlatego mama wykupiła mu abonament na poczcie. W Katowicach spędził osiemnaście lat, a później przeniósł się, tak jak już Wam wspomniałam, na studia do Krakowa. Był bardzo grzecznym dzieckiem, nastolatkiem i dopiero na studiach spróbował po raz pierwszy alkoholu. Budził zainteresowanie płci przeciwnej, bo był bardzo gadatliwy, śmiały, więc umiał zrobić na koleżankach wrażenie. No i sam o sobie mówił, że był bardzo kochliwy, choć podkreślał, że najczęściej obiekty jego westchnień nic o tym nie wiedziały. Żonę Grażynę Marzec, również aktorkę, poznał właśnie na studiach w Krakowie. Na studiach mój profesor załatwił mi żonę, śmiał się potem. Ćwiczyliśmy wspólną scenę miłosną, a ja słyszę, nie widzę, że ją kochasz. Niestety jeszcze nie widzę, żebyś ją kochał. Pewnego dnia głos profesora oznajmił, no teraz wam ta scena jakoś poszła. A profesor pewnie nie wiedział nawet, że scena im poszła, bo pojawiło się uczucie. Pamiętam, jak trzymając się za ręce szliśmy plantami, a on siedział w kawiarni i widzieliśmy jego ogromny uśmiech. Miał satysfakcję, że udało mu się zaaranżować parę roku. I tak z treningu zrodziła się miłość, opowiadał pan Olgierd redaktorce Życia na gorąco, a dlatego para roku, że pan Olgierd był bardzo widowiskowym młodym mężczyzną, jak przecież wszyscy pamiętamy. I również jego żona była piękną dziewczyną, więc wszyscy podziwiali to rozwijające się uczucie z dużą aprobatą.
No bo to byli tacy, wiecie, najpiękniejsi i jeszcze razem. No i obsadzano zarówno przyszłą małżonkę pana Olgierda, jak i jego raczej w rolach amantów, lirycznych postaci. Pani Grażyna wspominała, że na początku wcale specjalnie się nie lubili i byli nawet na siebie nastroszeni. Ślub wzięli w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Bardzo się przyjaźnili i nie przeszkadzało im to w realizacji planów zawodowych, bo na te rodzinne przyszło im jakiś czas czekać. Pierwszy raz rodzicami zostali dopiero dziesięć lat po ślubie, kiedy na świecie pojawiło się ich jedyne dziecko. Pani Grażyna wtedy zrezygnowała z zawodu, by zająć się domem i córką Zuzią. Kiedy urodziła się córka, ktoś musiał się poświęcić. Domu nie dawało się zostawić na kilka tygodni bez opieki, tym bardziej dziecka. Olgierd realizował się, a ja prowadziłam dom, wspominała w jednym z wywiadów. A pan Olgierd mówił, że był wtedy artystą z krwi i kości, a mimo że jego żona również przecież była wziętą artystką, to ona stąpała twardo po ziemi. Sprowadzała mnie na ziemię, bo ja wciąż marzę i bujam w obłokach, tłumaczył aktor. Ale skupmy się w takim razie na karierze, cofnijmy trochę w czasie. Pan Olgierd skończył szkołę teatralną w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Zadebiutował w filmie Jowita. I to właśnie kino na początku najbardziej się na niego otworzyło. I też za sprawą swojego talentu i aparycji również publiczność bardzo go doceniała, szybko zdobył uznanie, popularność i sympatię. Ale także na teatr nie był zamknięty, działał jeszcze w teatrach studenckich, występował w Teatrze Stu, w Teatrze Rozmaitości, a potem trafił do Warszawy. Związany był z teatrami dramatycznym, współczesnym, powszechnym i studio. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku wyjechał natomiast do Wiednia, gdzie na niemieckojęzycznych scenach występował nieprzerwanie przez osiem lat. Rodzina wróciła do kraju w dziewięćdziesiątym siódmym roku, gdzie aktor znów zatrudnił się w Teatrze Narodowym, a potem we Współczesnym i Polskim. I także w kinie na przestrzeni lat robił coraz większą karierę. Pamiętamy go z Nocy i Dni, Dziejów Grzechu, Lekcji Martwego Języka. W latach osiemdziesiątych zmienił troszeczkę swoje employee w kierunku bohaterów negatywnych. Zagrał w Gorączce, Magnacie, Dotkniętych, no i oczywiście w Seksmisji z osiemdziesiątego trzeciego roku, gdzie zagrał nieco zagubionego i nieśmiałego naukowca Albercika, a ponieważ Seksmisja była tak wielkim hitem, to oczywiście wzbudzała zainteresowanie wszystkich. No i Jerzy Stuhr był tam raczej taką postacią ciekawą, charakterną, Ale to Albercik był takim gagatkiem, którego każda pani oglądająca Seksmisję na pewno chciała przytulić do swojego serduszka i powiedzieć: nie martw się, Albert, wszystko będzie dobrze. Też jak się domyślacie, sympatia po Seksmisji do pana Olgierda była niewyobrażalna. Dostawał masę listów z propozycjami matrymonialnymi. Panie Olgierdzie, w biuście mam tyle, ile w biodrach, pisały do niego kobiety. A gdy występował w programie telewizyjnym, ponoć przyszło aż sześć tysięcy próśb o autograf. Pani Grażyna towarzyszyła natomiast mężowi na każdym etapie jego popularności i kariery zawodowej, również wtedy, gdy, jak słyszycie, konkurencja do jego serca była naprawdę duża. I chyba, jeżeli chodzi o takie matrymonialne sprawy, to nigdy nie była o niego zazdrosna. Wiem, że kamera kocha go z wzajemnością, śmiała się w Nowinach dwadzieścia cztery. I nawet przedstawiała się jako jedna z jego absolutnych fanek. Sama trochę jednak żałowała, że aż takiego dużego szczęścia do ról nie miała. Choć wielbiciele pana Samochodzika pamiętają ją jako Iwonę i dużo grała też w Teatrze Powszechnym, a także w wielu serialach. Ale wróćmy jeszcze na chwilę do brata, bo powiedziałam wam, że pani Grażyna o nikogo nie musiała być zazdrosna. No i jeżeli chodzi o kobiety, to prawda, ale nie do końca tak ogólnie, bo faktycznie później, w dorosłym życiu, ta więź bliźniacza między panami bardzo się pogłębiła. Bardzo się wspierali. Olgierd żył problemami swojego brata bliźniaka. Podobało mi się, że się o niego troszczę, ale z drugiej strony czułam się zazdrosna. Większa była to zazdrość niż o jakąkolwiek kobietę, bo wydawało mi się, że o mnie się tak nie martwi jak o swojego brata, mówiła później. Ale w pewnym momencie okazało się, że o pana Olgierda też miał się kto martwić, a była to głównie rodzina jego żony, bo był przeraźliwie chudy. I nawet moja rodzina z Rzeszowa zaczęła się niepokoić, czy jemu coś przypadkiem nie dolega, bo jego bohaterzy zawsze w filmach umierali. Czy ja go nie dokarmiam, jakieś głodówki mu robię, a może po prostu żył z tego, że umierał. Zawsze był bardzo delikatny. Na szczęście panu Olgierdowi, mimo licznych śmierci, na planie nic nie dolegało, a z żoną są już ponad pięćdziesiąt pięć lat razem. Jest to imponujący, piękny wynik, którego każdemu zazdroszczę i każdemu życzę. Mówi się o nich, że są jednym z najlepszych małżeństw w polskim show biznesie. Pan Olgierd nadal jest aktywny. W dwa tysiące dziewiątym roku zagrał w Generale Nilu. Dziewięć lat później w filmie Jak pies z kotem, gdzie zagrał Andrzeja Kondratiuka, sparaliżowanego po udarze. W dwa tysiące dziewiątym roku powrócił do serialu i zagrał Siwowłosego w Chyłce. Jednak w życiu prywatnym tę parę mm, czekały także doświadczenia. Niestety u pani Grażyny zdiagnozowano złośliwy nowotwór. Mąż wtedy ograniczył swoją działalność, by móc być przy niej.
Choć początkowo pani Grażyna miała się załamać, mąż przekonał ją, że warto walczyć dla siebie, dla niego i dla ich rodziny. I tak szczęśliwie udało się chorobę pokonać. Dziś twierdzą, że to ich wzmocniło jako parę. Mają dwoje wnuków, Adama i Hanię, którzy ponoć są ich oczkiem w głowie. I dlatego dziadkowie starają się poświęcać im każdą wolną chwilę. Zależy nam, żeby kochali i dobrze wspominali dziadków, żeby wiedzieli, czego chcą i nie byli zagubieni. To jest najważniejsze w życiu, mówił pan Olgierd, który mimo że dzisiaj już sporo wypoczywa, to jednak jest dla nich w stanie zrobić wiele, na przykład zrywał się o szóstej rano, by zaprowadzić ich do szkół czy przedszkoli. O swojej wnuczce mówi, że ma zadatki na aktorkę. No ale często ludzie pytają, jaki jest przepis na tak duży sukces małżeński tej pary. Okazuje się, że pan Olgierd wcale nie uważa, że aktorskie związki są bardziej narażone na rozpadanie się, choć historia pokazuje, że być może tak jest. On jednak twierdzi, że jeżeli w związku jest przyjaźń, to niezależnie od zawodu wszystko będzie dobrze. Dajemy sobie dużo swobody, czasem bywamy wobec siebie boleśnie szczerzy. Jesteśmy razem prawie pół wieku, to mój prawdziwy przyjaciel, mówił z przekonaniem aktor o żonie. W dwa tysiące jedenastym roku pełnił on funkcję prezesa Związku Artystów Scen Polskich. Popierał inicjatywy polityczne, na przykład partię Wiosna. Bardzo jest zaangażowany w naszą obecność w Unii Europejskiej. Chcę, żeby moje wnuki nie mówiły, że dziadek, co ty zrobiłeś, jak Polska zamieniała się na nacjonalistyczną, samotną wyspę. Dziadek robił, co mógł. To jest moja motywacja, bo kocham moje wnuki, mówił w Onet rano, gdy zakładał fundację Wojciecha Jastrzębowskiego. Jestem z własnej woli, z własnego lęku o Unię i o moich wnuków i z własnych pieniędzy aktywistą prounijnym, mówił w przeglądzie. Gdybym jeździł po kraju deklarując miłość do Polski, nie byłoby to uznawane za działalność polityczną, ale kiedy chcę mówić dobrze o Unii, o naszej drugiej ojczyźnie, to jest to kwalifikowane jako działalność polityczna i to jest strach, mówił pan Łukaszewicz, który w dwa tysiące dziewiętnastym roku starał się także dostać do Parlamentu Europejskiego z listy Wiosny, ale bez powodzenia. Jak sam przyznał, jego działalność nie zawsze spotyka się z aprobatą. Otrzymuje hejty, że należy do totalnej opozycji. Proszę pana, ja nie wiem, co to nawet jest ta totalna opozycja, bo moja niezgoda jest jak najbardziej osobista, jest zakotwiczona w moich emocjach i w moim rozumieniu sytuacji, argumentował swoje działania pan Olgierd. Nie krył, że w ostatnich latach ma także problem z Kościołem katolickim. Jego zdaniem ta instytucja zbyt mocno angażuje się w politykę, od której powinna być bezstronna. Mam dużo pretensji do Kościoła o to, że tak głęboko wszedł w politykę. Nie podobało mi się ani to, jak prezydent Komorowski fotografował się podczas przyjmowania komunii, ani to, jak pisowski rząd pozował w kościele na klęczkach do zdjęć.
Jestem tego typu praktykom zupełnie przeciwny i to jest dla mnie wstrząsające, mówił. I przyznał także, że teraz jako dojrzały człowiek nie ma takiego podejścia do wiary, jakie miał kiedyś. Na wiele wzniosłych uczuć i myśli nie mam już siły. Ja do przeżywania mojej duchowości nie potrzebuję osób uświęconych, nie szukam w nich oparcia, nie odżegnuję się od wiary, ale na przykład spowiedź przestała być już moją duchową potrzebą, mówił. I dla wielu osób był także kontrowersyjny jego udział w filmie W imię, gdzie wcielił się jedynie w epizodyczną rolę biskupa, ale film poruszał kwestię homoseksualizmu wśród księży. A wcześniej przecież pan Olgierd kreował ważne dla Kościoła postaci. Wcielał się na przykład w ojca Karola Wojtyły czy kardynała Wyszyńskiego. W ostatnim czasie mogliśmy go oglądać także w serialu Netflixa Gang Zielonej Rękawiczki. W ostatnim czasie głośno było o panu Olgierdzie również przez Jerzego Stuhra, który w pewnym czasie w zeszłym roku, już nawet nie pamiętam, czy to było rok temu, czy kawałek dalej, spowodował pod wpływem alkoholu kolizję w Krakowie. Wtedy to pan Olgierd według doniesień medialnych miał go bardzo skrytykować. Powinien ponieść taką karę jak każdy obywatel, tak powinien być traktowany, jak każdy z nas. Gdyby mi się coś takiego zdarzyło, mówiłbym to samo. Chciałbym ponieść takie konsekwencje, jakie w tym przypadku są przewidziane. I on też tak musi, mówił w Super Expressie. Mówił cytowany przez Super Express, ale później był bardzo oburzony tym, że taka wypowiedź pojawiła się na łamach gazety. Jak sam mówił, nigdy nic takiego nie powiedział. I doszło do medialnej manipulacji. Z zaskoczeniem dowiedziałem się, że rzekomo udzieliłem wywiadu w sprawie mojego przyjaciela Jerzego Stuhra. Uważam, że Jerzy zachowuje się godnie. Zadeklarował współpracę z organami powołanymi do wyjaśnienia incydentu z jego udziałem i nie potrzebuje żadnego mojego komentarza w tej sprawie, podkreślał. Jak więc widzicie, nadal pana Olgierda możemy oglądać w serialach, filmach, nadal pracuje, choć bardzo poświęca się swojej rodzinie i wnukom oraz żonie, to nadal z powodzeniem realizuje swoją pasję. Jestem ciekawa, czy wy najbardziej lubicie te wcielenia właśnie z okresu młodości pana Olgierda, czy być może te w dojrzałym życiu. Bardzo Wam dziękuję za to, że byliście ze mną do samego końca. Pana Olgierda i jego rodzinę serdecznie pozdrawiam i wysyłam wielkie wyrazy uznania, a także sympatii, a Was wszystkich zapraszam do komentowania, a także byście zaproponowali, o kim jeszcze powinnam zrobić dla Was odcinek w najbliższym czasie. Pędzę czytać Wasze komentarze i oczywiście widzimy się już niebawem na moim kanale. Śledźcie go, bo nawet jeśli nie otrzymujecie powiadomień, to choćby nie wiem, co się działo, trzy odcinki na moim kanale zawsze się dla Was pojawiają, więc mamy co robić. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, cześć!